Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.